<clears throat> Jeszcze trzeba tylko zmienić sobie to. I trochę podgłośnie. Dobra. Na razie kampa. Taktyka kampa. W ogóle pokczampowe są te nowe punkty. Szyb. Teraz mnie nie widać. Zatańczyłem rozka i mnie nie widać. No trochę uszy może. Tak też mi trochę uszy. Nie, w sumie to git. Tak by było jeszcze bardziej git. O, bo. Nie wiem, iść gdzieś? Prawa sobie autorskie wyłączę. I patrzcie to. My new account. To jest moje nowe konto. Oczywiście nie mogło zabraknąć tego. To jest... No i oczywiście. Pam, pam, pam. Nie to, to. Z patelnią biegam.
A rekinek na szczęście. Tylko go poszukam. O. Na szczęście. Na szczęście. I patrzcie to. Rusek. Druga ulubiona emotka. I rusek. No i teraz mam szczęście. Ale muszę iść do strefy. Ty. Ale przypał. Aha. Fajny scam. Ty. Ej, apteczka. O, dobra, nieważne. Jak ja chyba nie dojdę. Dobra, leczę się. Albo? O. Tak i tak. Nie, w sumie to mogę jeszcze iść do 20 HP. Chwila. Cześć, Surgatka. Co tam u ciebie?
Czemu nazwa Duo Gamers? Nazwa Duo Gamers z powodu, iż nie prowadzę tego kanału sam. O, nie spadłem, bo się zagadałem. Prowadzę ten kanał z kolegą i się zastanawiam, czy nie zmienić niku na inny. Cześć, trzy osoby na live. Wracamy do farmy, dawno takich live'ów nie było. O nie, już nie ma nuggetsów. Dobra. Miło mi, że wracacie na kanał. Jakich youtuberów nie lubisz? W sumie nie mam takich osób, których nie lubię. Ale jak miałbym wybrać na przykład dwie osoby albo trzy, to wybrałbym chyba na pewno Kamusia. To na pewno. Bo tam jakaś drama była. Palion i Wojan? Czy jakoś tak, nie? Palion i Wojan, bo ja ich ogólnie nie lubiłem. W sensie lubiłem kiedyś, co nie? Bo kiedyś to była moda na tego Minecrafta. No a teraz to tak za bardzo.
Myślę, że ktoś w tym krzaku jest. Nie, dobra, wydawało mi się. No, w sensie tak, to tych trzech. Nie wiem, tam pewnie jest jeszcze dużo więcej tych osób, ale po prostu czasem się o nich zapomina, co nie? Jak się kogoś nie ogląda, to się zapomina. Pamiętam mojego ulubionego youtubera kiedyś, co nie? Bo jak opowiadałem przed chwilą, kiedyś to był ten Minecraft. To był taki fajny youtuber. Taki youtuber. Zdałeś do następnej klasy, jak tak, to do jakiej? Do siódmej. I zdałem. A, i przypomniało mi się, Gplay. Był taki youtuber Gplay, co nie? I on był bardzo mega spoko i bardzo mega spoko nagrywał odcinki. Dobra, hop nie ogarnia. Hop nie ogarnia. No patrz to. Dobra, ogarnia. On jest dobry. A ty zdałeś? To fajnie. Aha, top 10. Dobra, na hardcore. No to jednak. Aj. Ale no i z gierką była, nie było aż tak źle. Widzowie, zapomniałem wam powiedzieć, że na 120 subskrypcji jest specjal. I tak samo jest teraz specjal na 100 subskrypcji. Ale to jeszcze muszę go na chwilę zaprosić się dopytać. Bo nie pamiętam, jak my giveaway robiliśmy. Siup. Hop, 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 hop. A, i zrestartowałem listę, w sensie mam inne konto. Także możecie mnie teraz dodawać do znajomych. Dobra, kolejna. Siup.
43 emotek. Ciekawie, ciekawie. A ty, ty, ty. Już czytam. Pokaż skiny i rzecz po tym meczu. Szybko, szybko anuluj to. Dobra. Oho, wczytało mnie, ale wyjdę i pokażę. Tak pomyślałem sobie o YouTubie, o arenach. No i pomyślałem, że sobie streama zrobię, nie? Już wychodzę do lobby. Brachu, grasz duo? Możemy, tylko domyślam się. Oby nie. Mam pytanie.
Czy gram arenę? Nie.
Nie, nie o to chodzi. Jaki był specjal na 100 subów? Bo my robiliśmy chyba specjal.
Mm.
Nie? A, to idę. <laughs> A jednak nie było. Brachu, tak, dodaj, tutaj masz mój nick. I jak chciałeś, to masz. Tutaj ci mogę, wezmę pada sobie, bo będzie mi lepiej. I jest Harley, także PogChamp, tak samo Mystic. I to tyle. Tutaj jeszcze... O, tym sobie zagram. Albo tym. <laughs> Takie lotnie. Tu spadania. Spadania to tam raczej nikogo nie interesują. Emotki. Emotek jest bardzo dużo. W sensie jak dla mnie. To jakieś...
Już ci ma... Tutaj masz mój nick.
No, wiem, ale chciałem, że ty masz live'a.
No. <laughs> Tutaj malowania. Ale malowania to też mało interesowne. Jakieś sztandary, ale to po co?
Swoją szafeczkę robisz?
Co?
Swoją szafkę robisz?
No bo surgatka chciał. A, to po surgatka. Co się śmiesz?
Mam jeszcze syligatce. Nic.
A, spoko. Tak, jak coś to możesz wrócić. Będę czekał. Ej, ale że mamy identyczne niki, tylko że z inną osobą? Co się dzieje? Weź dołącz, w sensie... Jest publik? Nie, jest prywatna. To dołącz. Albo cię zaproszę.
Więc w brachu teraz będziesz grał.
No, z tobą też mogę.
Kocham Oliwię.
<laughs> A ja mam identyczny prawie nick.
No, siema, siema.
Siema.
To znam cię skądś.
Proszę?
Kojarzę po głosie.
Tak? Ja nie.
Ja kojarzę twój nick, ale...
Ej, gdzie mieszkasz?
Nie, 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 to na pewno nie mieszkasz w tej dziurze co ja. Ale...
A pierwsza litera chociaż? <laughs>
Moszczenica, w sensie Małopolska, Małopolska.
Aha, to nie. To nie.
Aha,
No.
Pasurogatka.
no.
I ogólnie to jest moje drugie konto, dlatego nie mam skinów.
Spoko, spoko.
A na pierwszym skoncie jak masz? Jakie masz tam nick?
No, na pierwszym koncie gram od 9 sezonu, mam wszystkie karnetówki od 9 sezonu.
Ale nick jakiś nick.
A nick... Jak ja tam mam nick? To jest dobre pytanie. A, dobra, podam ci później w tym.
Mhm. Gram na benia.
A ty byłeś w jakimś teamie przypadkiem?
No możliwe.
A w jakim?
Dużo teamów byłem.
No, +1.
Kurde. A pamiętasz?
Ja teraz mam team spocone ogórki.
Pamiętasz?
<laughs>
Nie, no spocone góry.
No jak?
A byłeś w teamie NBS przypadkiem?
Nie.
Nie? Dobra.
Banana!
Dobra, gdzie lecimy? Mam 0 punktów, to mogę grać.
O, no to czemu ty masz kowankę, Tomek?
Nie wiem.
Co?
Nic, nic.
Ale aż miło, że ktoś na live'a wbija po takiej przerwie.
Wyświetliłeś mi się w tym. No, no właśnie tak.
Widzę.
I subskrybuję cię w ogóle.
O, to fajne. Ale to może kiedyś razem graliśmy albo coś.
No to no to pewnie dlatego się
Albo rekrutacja do teamu. Może u nas rekrutację miałeś kiedyś.
Możliwe.
Właśnie dlatego ci kojarzę.
Wiele wyjaśnia.
Dobra, dobra.
Ej, w sumie możemy zaraz sobie grać ten. Kreatywny będzie, gramy z widzami.
To będę musiał nick zmienić, czy się nazwę zmienić.
O, Jezu. Racja. A tylko nie ktoś dziabnie.
Nie! Jeden dead.
Idę?
A healują się tu, healują. Dwóch jest.
Dobra, to nie idę. Bo jak dwóch, no to... Rakso, chodź no.
Jeden nie żyje. Słabi są, słabi są, tylko mieli bronię.
Jeszcze.
Nie mają pompy, nie mają pompy jak coś. Słabi są strasznie. Tylko ja miałem PM.
Tylko że mają mnie na znaczniku. Dobra. Ja mam dead. Trzech jest.
Ruporo, wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Czterech. Dwa jakieś...
Ale nie musisz się zastanawiać.
To co?
Tak wiem, że nie muszę.
Gramy kreatywa z widzami? W sumie będzie lepsze.
W sumie ja zaraz zrobię chyba kod twórcy, ale raczej nie. <laughs>
Ale kreatyw taki, że 16 osób wbija do was i ten.
Ale my 16 osób nie ten. Chyba że rekrutacja, to ja zrestartuję.